Serdecznie. Nazywam się Smokol, kanał Gamingowi Pasjonaci. Dziś rozpoczniemy premierową serię na naszym kanale. Będzie to seria z gry World War Z. Jest to gra, yy, która bazuje na filmie o tym samym tytule, czyli mamy grupę ludzi, którzy mierzą się z inwazją zombie. Więc zacznijmy sobie pierwszy akt i misję w głąb. Jednym, co pozostało czwórce Nowojorczyków porzuconych na pewną śmierć przez śmigające im nad głowami helikoptery, jest wywalczyć sobie drogę ku wolności. Krążą plotki o jakiejś szemranej postaci, która za pewną cenę mogłaby ich wydostać z miasta pociągiem metra. Więc jedziemy. Ja jestem w gotowości. Także rozpocznijmy walkę z hordą zombie. I rozpoczniemy sobie pierwszy rozdział tej gry. No, loading trochę potrwa. Grę wgram na konsoli Xbox One.
God damn it, Bunko, I will leave your ass here.
Nobody is leaving anybody.
They're gonna steamroll the army and then they'll be back. This is our only chance to get out.
Not going into the subway. You've heard the stories.
We will starve here. The subway is our only chance. We take it to Inwood, get to the evac center, and get the fuck out of New York. Or we die here.
I don't like him, but he's right.
Okej, więc rozpoczynamy. Gram kampanię single player.
Dan, you hear me?
Hey, what's up? I don't see you guys on the roof.
We're going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
O, już, już zaczynają, już zaczynają.
Maybe the grunts will wipe them out on the front.
Już ich pełno. Już ich kurwa pełno. Kosztujcie ołów. O, amunicja się kończy.
Mamy jedną apteczkę. A to chyba jeszcze nie jest powód, żeby leczyć bohaterów.
Sneaky Zeke is close.
Amunicji mamy pod dostatkiem.
Don't stop until you get to the elevator.
Okej. No i kolejne hordy, kolejne sterty.
Fresh ammo coming up.
Po prostu gra jest nastawiona na rzeź, na totalny mordor z zombiakami. Dobra. Idziemy dalej.
Call the elevator. We gotta get out.
Okej, no to wzywamy windę.
Elevator cold.
No i... Zombie w windzie! O!
Piece of shit.
Nie będzie łatwo.
<sighs> Thanks.
Ale go zabili.
Where are you hiding, creeper?
No ta gra ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o korporacje.
We gotta go. Get in here.
A w sumie... Gdzie jest ten
Get that gone.
panko? Oj, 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 idą tutaj.
Watch for the cloud.
I'm reloading.
To jest Bunko. Dobra, uleczmy ją.
Patching you up. Hold still for a sec.
Thank you.
Podziękowała, przynajmniej tyle.
Creeper is close.
Jak widzicie, mamy też granaty odłamkowe, różne inne bronie.
Get back in the elevator, tonto.
Okej. To rozpoczyna się przegrupowanie. No, debile ze mną nie poszli.
Dan, you there?
Always.
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
Look, I got food and booze for a month. Jarheads will be here by now. I'm gonna wait it out, but I'll keep an eye out for you.
Także się znaleźli w windzie.
That's...
Głąby.
Shit. That's a lot of Zeke. But we got no choice.
To nie będzie proste.
Holy Christ. You seeing this? Goddamn Thanksgiving Day parade.
Okej. Szyny czyszące, no, centrum handlowe.
Not as boring.
Wyobraźcie sobie Super Sam w Katowicach z inwazją zombie. No, no właśnie, trzeba zacząć. No, widzicie ich? To tylko kurde ja ich widzę.
Mało ich. Ale popatrzcie tutaj, co tu się dzieje. No istna kurde rzeź.
Pyramid! Can't let them get up here!
There's an open elevator shaft on the other end.
Nic tylko kurwa strzelać. A z granata ich. Bum. Ale tutaj będzie krwawo.
Somebody, shut up the screamer!
Bo ze wszystkich stron tutaj idą.
Reloading.
No a to trzeba przetrwać, moi drodzy. Nie ma lekko. To jest zadanie. Taki mamy cel, przetrwać całą tą hordę, ale tutaj amunicja się tak szybko kończy.
Not a good time, Dan.
Zobaczmy.
Get ready for the boom!
Did everybody get some?
Rzucimy granat. Czy to coś dało? Tak jest! Była eksplozja, było kabum. Miło. Ale oni tam dalej prują.
Yeah! Uh-huh. Uh. Who's next?
I see a bull!
Ojoj, amunicja się kończy. Ale zaraz ją sobie uzupełnimy.
Bull's finally down.
Dobra, jedziemy z nimi.
Thanks.
No ale nie wchodź mi w paradę.
Fresh ammo coming up.
Granatów nie mam. Pełniłem, ale dobra. Dwa przy, przybyły. Ale ich już jest mało. O, o. Ale kilku się tu przedarło. Ej.
They stop. For now.
Reloading!
Udało się oczyścić.
Come on, creep.
O, Ar- ale Arneta ma mało życia.
Take out that screamer!
Więc może ją uleczymy.
I got you. Good as new.
Bo Arneta miała bardzo mało tego życia. Kurde, Angel miała mało życia. Ach, zmyliło mnie to. Gdzie jest Angel? To jest Arneta.
Mute that son of a bitch!
Tu jest Angel.
I got you. Gonna be good as new.
Trzymaj, Angel.
Gas bag, moving in!
Gas back down!
Jedziemy.
Stay clear of the gas.
I'm reloading.
Jeszcze sobie amunicję uzupełnię. W razie W. Bo na pewno gdzieś nas będą czekać. O, pójdę z drugiej strony. A muszę iść, no popatrzcie, no muszę iść tam. Przez tą strefę skażoną, ale na szczęście to się skończyło.
I see a creeper.
O! Ty!
Day, creeper.
Ugh.
To drań.
Thanks.
Mnie to zaskoczył.
Found a screamer!
No dobra, trzeba użyć windy.
Czegoś podobnego. Okej.
Clear.
Dotarliśmy.
Subway should be just across the street.
To stańcie się na ścianę metra.
Shit!
A oni tu znowu idą.
Bull!
Gdzie mi tu jakaś kanalia.
Ah, no more bull.
O! Ale udało się.
Reloading.
Dobra, gościu zabity. <laughs> Tak, tak, gwizdajmy na zombie. Bo oni tu przyjdą. To... Uzupełnienie amunicji, okej.
Gas bag coming in!
No i gościu teraz zrobił nam strefę skażoną. O, jest granat. Zawsze się to może przydać. No. Zdjęciaki wypuszczają po zabiciu trujący obłok, aby tego unikać, zabija je strzałem w głowę.
We got a creep!
Eyes open.
Creeper's gone.
Hey, I'm reloading!
Tu jest informacja o zabiciu. Oni tu będą... Oni tu coś kombinują. Tylko co? Tego nie wiemy. Ale oni tu coś kombinują.
Uh, guys, I'm seeing a swarm coming straight for you.
Oh, shit. Where?
I tu zaraz będzie wrót. Ciąga chmura. Szykujcie obronę.
What dead hazmat?
Oni nam tu zaraz chyba przybędą. No za minutę tutaj będą.
Creeper neutralized.
Więc okej, no zróbmy to z tego miejsca. To co za problem. Czy oni nam przybędą? No muszą przyjść. Nie ma innej opcji. Ja apteczkę mam.
Where are you hiding, Creeper?
Stan zdrowotności oceniam na dobrym poziomie. Całej kompanii.
Reloading.
Co on kurde, powstał z martwych?
Hold us down.
Uh, thanks. I thought he had me there.
czternaście sekund. No i finałowe odliczanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brońcie tej pozycji.
Tylko ciężko to przewidzieć, bo nie wiadomo, z której strony oni przyjdą.
Eyes open. We gotta hide us. Creeper down.
A, zombie!
This is gonna be bad.
Ja pierdzielę, ile ich jest.
Reloading!
I to wszystko wali prosto na nas. To nie jest... To nie jest żaden film science fiction, to jest rzeczywistość.
One coming in! Oh, they're coming over the gate!
Horda zombiaków.
Hazmat on the move. Get some, putas!
I ją trzeba zredukować do minimum. Ojej, oj, się przedarli skubani.
Oh, yeah! Racking them up.
Nie ma lekko. A może gra... O, granat.
Grenade out!
Ja nie będę eksperymentował. O, ale naprawdę.
I'm out of ammo.
Who wants more?
Ojej, oj. Amunicja mi się skończyła. Mieczem też można.
I'm reloading.
O! Ale będę tutaj musiał za chwilę wziąć jakąś lepszą spluwę. Bo pistoletem to ja tu szału nie zrobię.
Fresh ammo coming up.
Dobra, idę po coś.
This to help keep them back.
Drut kolczasty? Ojeju. Ale drut kolczasty się tu przydał. Chwila, bo tam był karabin! Można rozstawić drut kolczasty. Z tego co tu widzę. Ale nawet nie ma możliwości. Tutaj będzie Mordor.
I'm down.
One of ours needs help.
O, ktoś z mojej drużyny jest na wykończeniu.
I need help.
Ja sobie z tego zdaję sprawę.
We should go before there's more.
Ale jeżeli zaraz... O, zadanie wykonane z tym chronieniem pozycji.
Dan, is the street clear for the subway?
If you're gonna do this, go now.
Eee,
Thanks. Take care of yourself, Dan. To better times. Over.
gdzie jest Arneta? Bo ją trzeba
I got you.
Hit the button.
uleczyć.
Appreciate it.
Arneta uleczona.
Hey, I'm reloading.
Musimy iść dalej. Wystarczyło tylko podejść i... Mógłbym tam podejść i bym wtedy rozstawił ten drut kolczasty.
Run! No turning back now.
Przedostań się do stacji metra. Panie świt żywych trupów.
Do not stop. Get to the subway.
O, ja też dużo ja nie mam.
A jak tu się dostać do tego metra? No jest metro. Okej. Idziemy, idziemy, idziemy. No i naciskamy.
Move it!
Jest ukrycie. Trzeba przeskoczyć. Pozbądź się zombie ze stacji.
Oh, bull coming in!
A tu ich trochę jest.
Fresh ammo coming up.
Ten tu będzie napierdzielał, a masz!
Drop the bull.
Bye bye, masz karo. Pistolet z tłumikiem. Na razie moją jedyną bronią. Na te sterty zombie. No, za chwilę to zostanie mi tylko maczeta. Ech, nie jest dobrze.
There's enough for everybody.
Nie jest dobrze. Amunicji brak. Brak jakiegokolwiek uzupełnienia.
Reloading!
Sounds like the nutcase is seriously packing.
Niech oni tutaj strzelają, bo ja tutaj nie mam żadnych szans. Na chwilę obecną, okej.
Shit!
Oj, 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 oj.
Get off my train!
Dobra. A tam idą kolejni. Dobra. Oj, oj, oj. Mamy otoczenie. Zostaliśmy otoczeni przez apokaliptyczne zombie.
Back, you smelly. Who the hell just sat on my train?
Ale udało się oczyścić stację metra. O, mamy tutaj gościa.
Oh, my reputation precedes me.
Weźmiemy sobie pin.
Listen, man, we need to drive this thing to Inwood right now.
Są apteczki.
Evac, eh? That'll cost you.
Także,
This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
no ja sobie użyję apteczki.
Bring 'em to me.
All right, let's do this. I got you. Gonna be good as new.
Mam takie wrażenie, że każdy z nich potrzebuje apteczki.
Saved my ass.
Ale na chwilę obecną mam tylko dwie.
Patching you up. Hold still for a sec.
Oni chyba już... Oj, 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 oni tu już zaczynają. Okej, uzupełniłem amunicję.
This'll do.
Eyes open. We got a hider.
Ja nie chcę strzelać kurwa z pistoletu.
Fresh ammo coming up.
Makabra.
Nowhere.
Jak to się bronie zmienia, no? O, jest zmiana broni. Uzupełniłem granaty odłamkowe, które jestem wyposażony. Uzupełniłem amunicję. Trzeba gdzieś się tam będzie dostać wyżej. Więc... Tak, bo muszę zdobyć pięć skrzyń.
Where are you hiding?
Dobra. Jedziemy. Panią tych skrzyń.
Creeper neutralized.
Ale zdaję sobie z tego sprawę, że to zaraz może być cała sterta zombie. Weź skrzynię z zaopatrzeniem.
Found one of Stevie's goodies. Bringing it back.
Mam ją. Ale ludzie, ja mam prośbę do was, nie straszcie mnie. Wiem, że jesteście moimi kom- kompanami, ale bardzo mnie tu straszycie
Eyes open. We got a hider.
w walce. Nie otwieraj tych drzwi.
You're rat food now.
Nie otwieraj tego. To nie ma najmniejszego sensu. Ja zaryzykuję zejście.
Americans, man! Lost everything! What now? Bigger guns!
Wszystko. Tu było to miejsce? Tak. Ta jest skrzynka z zaopatrzeniem.
What you asked for?
Dobra, jedna już jest. Dobra, idziemy dalej. Zostały jeszcze cztery.
Where are you hiding, Creeper?
Więc na spokojnie postaram się dostać do tego celu.
Got the creeper.
Ja ich tu słyszę. Słyszę ich odgłosy.
Eyes open. We got a hider.
Wszystko słyszę. O!
Creeper down.
Skubany. Chciał nam zrobić kuku, ale drużyna się nie poddała. Okej, mamy skrzynkę z zaopatrzeniem, bierzemy ją i jedziemy dalej.
Found one of Stevie's goodies. Bringing it back.
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
Trzeba, trzeba dostać się do tego pociągu. Oj, oj, oj. Spierdalajmy od tego szlamu, który on tu wydziela.
Where are you hiding, Creeper?
Dobra, no. Najlepszym zabijaką na chwilę obecną nie jestem pewnie. Ale to nie ma znaczenia. Znaczenie ma...
Okay, we good?
Mają te skrzynie.
But I didn't have time to store any food.
Okej, uzupełnimy sobie amunicję.
I was busy making music. We're not good yet.
Dobra, wyposażenie jest pełne.
I swear to God.
Teraz muszę pomyśleć, gdzie ja się mam udać. Pozostały jeszcze trzy. Dobra, wziąłem się.
Eyes open, we got a hider.
Creeper's gone.
Okej. Tutaj dotrzeć. Dotarłem. Będzie mnóstwo. O! No mówiliście, że ja tu nic nie robię, a tu proszę. Na zamówienie. Zombiole. Z obu stron.
Hey, I'm reloading.
Grenade going up!
Jebij granata. Ładnie poszło.
Bullets down.
Ojej, oj.
<laughs> Americans, man, lost every city. What now? Bigger guns!
Hazmat over here!
Uwaga! Już Lamson. Tak będę na niego mówił. Dobra. Niespodzianka.
Somebody shut up the screamer.
Zombiole. Dobra.
Found one of Stevie's goodies.
Mamy skrzynkę.
Bringing it back.
I trzeba się udać z powrotem do naszego metra. Pociągu, żeby, żeby się tylko udało. Okej. Na hardcora. Na hardcora. Byle, byle dać to, co jest potrzebne.
Okay, we good?
Dobra.
But I didn't have time to store any food.
Gdzie jest skrzynka z amunicją?
I was busy making music.
Gdzieś tu były.
We're not good yet.
Uzupełnimy amunicję.
I swear to God.
O, już nas tu otoczyły. Zombiackie ścierwa.
Creeper!
Reloading.
Who shot me?
Okej. Chwila spokoju. I idziemy po czwartą skrzynkę. Nie ma, że boli, nie ma, że tamto. Idziemy po czwartą skrzynkę. Musi tu gdzieś być. Dobra. Mam czwartą skrzynkę.
Picked up another box. Should be enough.
Idziemy, idziemy. Ale musimy być czujni na każdym kroku, bo tu w każdej chwili może pojawić się mordercze zombie. Dobra, mamy.
Okay, we good?
Fear is the disease.
Okej, dobra. Ja się postaram jeszcze jedną skrzynkę zdobyć.
Hustle is the antidote. Find more.
I swear to God.
Ona gdzieś tutaj jest. Jestem tego całkowicie świadomy. Zaopatrzenie się przyda.
Shh. Keep the noise down.
Wow! A dzisiaj w Kuchni Mistrzów polecamy zombie na ciepło.
Found one of Stevie's goodies.
Dobra.
Bringing it back.
To się przyda. Wystarczy skrzynię maszyniście. Akurat w dobrym momencie sobie przeładowałem broń. Ale on jest kurwa no. Dobry. Idą następni.
Grenade! Going out!
Granat.
Anybody else?
Podgrzaliśmy trochę temperaturę, atmosferę i w ogóle.
Somebody shot me!
Dobra. Zostało mi bardzo mało amunicji na to, co tu się szykuje.
We got a green fan moving in!
A, trzeba to będzie głową teraz zrobić. No, jedenaście naboi zostało. Oczywiście do karabinu maszynowego, bo do pistoletu
Those giants in the Bronx must be shitting in their drawers by now.
tego trochę jest. Okej. Teraz tylko dostarczyć to do pociągu i z głowy. Udało się.
Okay, we good?
All aboard who's coming aboard!
Tu uzupełnię amunicję jak najbardziej.
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
I teraz...
We gotta go now!
Yy, jak to zrobić?
Do you want to drive?
Shut up!
Dobra.
Move the goddamn train!
Jesteśmy w pociągu.
I can't!
Reloading!
O, tu ich jeszcze pełno.
Jaws that bite and claws that catch. Who will hear the jabberwock, my son? <laughs>
No i pojechali.
Crazy son of a bitch.
Crazy son of a bitch with a train! Boop, boop!
Dobra, ta końcówka. No i jest zwycięstwo. Zwycięstwo w pierwszym rozdziale. Udało nam się przetrwać w hordzie zombie. No i to było dobre, to było dobre, był fajny taki mordor, mordor, mordor zombie. W ogóle jakaś taka moda teraz na zombie przyszła, wszystko kurde ma... No i zobaczmy, masakra, najwięcej zabitych zombie, no ja zabiłem sto sześćdziesiąt dwa. Pomocna dłoń. No. Łowca głów, trzynaście headshotów. No, pirotechnik czterdzieści dziewięć zombie z granatu. No nieźle, nieźle. Miotacz kul, tak jest. Miotacz kul jest najlepszy. I okej. Potęga drzemki. Pistolet. Karabin maszynowy, kompaktowy P M. Kolejny poziom umiejętności. Zapasy, sto pięćdziesiąt punktów. I okej. Także moi drodzy, to był pierwszy odcinek serii World War Z. Grał dla was Smokol, kanał Gamingowi Pasjonaci. I na pewno zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także ja pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.